Historyczny, bo pierwszy mecz zagrali w sobotę wychowankowie Akademii Piłkarskiej Orbita w Bukownie. Na parkiecie zmierzyli się z małymi piłkarzami z Akademii dwadzieścia jeden w Krakowie. Tym razem to nie wyniki liczyły się najbardziej, a cel spotkania. Podczas imprezy zbierano pieniądze na pionizator dla dwuletniego Szymonka Gładysa. Hala bukowińskiego Mosiru wypełniona była po brzegi najwierniejszymi kibicami małych piłkarzy. Gorący doping zmobilizował do walki i futboliści dali z siebie naprawdę wszystko. W pierwszym starciu przyjezdni nie mieli łatwo, bo gospodarze bardzo skutecznie reagowali zarówno w obronie, jak też w ataku. W pierwszej połowie wynik dwa do jednego zagwarantował kapitan drużyny Stanisław Mosur. W drugiej odsłonie do ataku przeszli podopieczni Marka Koniecznego, co zakończyło się wynikiem trzy do czterech przy jednej bramce samobójczej dla Orbity. Rewanż zapewnili starsi koledzy, którzy pewnie ograli Akademię dwadzieścia jeden, celnie strzelając do bramki aż cztery razy. Podopiecznym krakowskiej szkoły udało się to tylko raz. Ogromną przewagę zapewnili strzelcy bramek Konrad Hajduk, Konrad Kruczek, Bartosz Skowron i Jakub Gładys, starszy brat Szymonka, dla którego zbierano pieniądze.
Cieszę się, że wygraliśmy.
Komu dedykujesz swoją bramkę?
Yy, mojemu braciszkowi.
Wszystkie cztery zespoły w nagrodę za udaną grę otrzymały pamiątkowe puchary burmistrza Bukowna, które wręczył piłkarzom sekretarz miasta Marcin Cockiewicz.
Tutaj najważniejsza była dobra zabawa, wiele pozytywnych emocji i taki cel był. Oprócz oczywiście tego celu zbiórki charytatywnej dla, dla Szymonka, więc myślę, że, że chłopcy się wspaniale spisali, zarówno młodsi, jak i starsi.
Największe wzruszenie wzbudziło przekazanie rodzicom Szymonka symbolicznego czeku, na którym widniała suma uzbierana podczas turnieju. Licytacje sportowych pamiątek i datki do puszek dały dokładnie dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt osiem groszy. Lekarze dają szansę na to, że maluch stanie kiedyś na własnych nogach, ale potrzebna będzie długa rehabilitacja. Urządzenie, na które zbierano, na pewno mu w tym pomoże.
Jesteśmy bardzo zadowoleni i, i zaskoczeni jedno, jednocześnie tym, ile osób się pojawiło tutaj i pomogło naszemu synowi.
Ile potrzebujecie jeszcze pieniędzy na ten pionizator?
No, około tysiąca złotych, tak.
Około tysiąca. Około tysiąca tak najmniej, bo y, pionizatory zaczynają się od kwoty gdzieś trzy i pół tysiąca, nawet do siedmiu i pół. Następne aparaty, które będą mu potrzebne, kosztują nawet dwadzieścia tysięcy złotych.
Cicho się.
Jest wesołym chłopcem.
Trzymaj.
Y, lubi się bardzo bawić, lubi też grać piłką, no, tak na swój sposób, y, rączkami właśnie rzucać. Jesteśmy bardzo wdzięczni inicjatorom i stowarzyszeniu zwłaszcza, y, które zadbało o to wszystko. Dla wszystkich darczyńców bardzo serdecznie dziękujemy.
Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.